Rozwód roku. Znamy datę rozprawy Kubickiej i Barona. To już koniec. Decyzja jest definitywna. Złamane serce ogień. Nie uwierzycie, co właśnie udało nam się ustalić. Pudelek dotarł do ściśle tajnych informacji, na które czekała cała Polska. Choć w mediach huczało od plotek, że termin rozprawy rozwodowej Sandry Kubickiej i Aleksandra Barona wciąż wisi w próżni, my znamy już konkretną datę. Małżonkowie, których relacja przypominała w ostatnich miesiącach najbardziej szalony roller coaster, spotkają się na sali sądowej już 25 lutego 2026 roku. To będzie ostateczne starcie, które ma przeciąć ten medialny węzeł gordyjski raz na zawsze. Czy tym razem Sandra wytrwa w swojej decyzji, czy może znowu czeka nas nagły zwrot akcji tuż przed wejściem na salę? Sytuacja jest wyjątkowo burzliwa, bo to już drugi raz, kiedy modelka próbuje oficjalnie zakończyć to małżeństwo. Pamiętacie marzec 2025 roku? Wtedy też złożyła wniosek, ale ostatecznie rozprawa wyznaczona na maj została odwołana, bo pozew wycofano. Potem widzieliśmy ich razem na weselach, na wspólnych wakacjach w Grecji, a nawet na branżowych eventach jeszcze 3 miesiące temu. Wydawało się, że miłość wygrała, ale pod koniec listopada 2025 roku nastąpił brutalny przełom. Sandra złożyła drugi pozew i tym razem, jak twierdzą nasze źródła, nie ma już mowy o powrotach, celebrytka chce definitywnego cięcia i wolności. HD Engeli o tym, Sandra Kubicka nie traci czasu na płacz w poduszkę. Świeżo upieczona singielka ogłosiła już wielki powrót do modelingu, intensywnie urządza swój nowy, luksusowy apartament. Mimo że wciąż jest współwłaścicielką domu, który dzieliła z Baronem i bywa tam regularnie, wyraźnie zaznacza, że zaczyna zupełnie nowy etap. Ostatnio po powrocie z Amsterdamu relacjonowała nawet niespodziankę, która czekała na nią w dawnym lokum. Fani natychmiast zaczęli spekulować, czy miało to związek z mężem, czy może z jej nowym życiem, w którym coraz częściej pojawia się tajemniczy Piotruś. Po tej informacji w sieci zawrzało od pytań, czy jedna rozprawa wystarczy, by zakończyć tak głośne małżeństwo. W lutym 2026 roku oczy wszystkich będą zwrócone na warszawski sąd, gdzie Kubicka i Baron staną naprzeciw siebie po miesiącach medialnych szpilek i sugestywnych publikacji na Instagramie. Czy para, która jeszcze niedawno dzieliła mordercze treningi i rodzinne obiady, rozstanie się z klasą, czy może czeka nas publiczne pranie brudów, o którym będziemy pisać tygodniami? Sandra podkreśla, że nikt nikogo nie wyrzucił, ale atmosfera między nimi gęstnieje z każdym dniem, a termin lutowy staje się najbardziej wyczekiwaną datą w kalendarzu polskiego showbiznesu. A wy jak sądzicie, czy 25 lutego 2026 roku to faktycznie będzie data ich ostatecznego rozstania, czy może Baron jeszcze spróbuje odzyskać serce Sandri? Czy kibicujecie Kubickiej w jej nowym etapie życia i powrocie do modelingu, czy woleliście ją u boku gitarzysty Afromental?
Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym wideo, czy waszym zdaniem ta rozprawa zakończy się na jednym posiedzeniu. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić relacji spod sądu i kolejnych szokujących ustaleń pudełka. Rozwód Kubickiej i Barona to bez wątpienia koniec pewnej ery, a my będziemy tam z kamerami.